Cześć, Sława. Dzisiaj pomówimy o ceramice słowiańskiej, czyli tym, w czym Słowianie mogli ugotować sobie obiad albo czymkolwiek, z czego mogli napić się piwa. Ceramika słowiańska to wbrew pozorom jest dość złożony temat, jako że dla samych archeologów jest to często podstawą do na przykład datowania, jeżeli znajdą na przykład jakąś średniowieczną osadę. Oczywiście w kwestii naczyń zacznijmy od samego początku, czyli tego, co u samego zarania Słowian można było spotkać. Wtedy zdecydowanie u samego progu średniowiecza wraz z wydzieleniem w ogóle Słowian jako grupy etnicznej przez współczesnych nam naukowców pojawiają się tak zwane naczynia typu praskiego. To są tego rodzaju naczynia. Tutaj oczywiście nie zachwyca jakoś specjalnie jakością wykonania. Rzadko zdobione, też mało kto używał ówcześnie poza Słowianami tego rodzaju naczyń. Przede wszystkim takie naczynie miało spełniać swoją funkcję. Biorąc pod uwagę tryb życia ówczesnych ludzi, bardzo wymagający dużo czasu poświęconego na przetrwanie, to i po prostu być może nie było czasu, żeby takie naczynie jakoś bardziej ozdobić. Jak wspomniałem, spełnia swoją funkcję, wypalane w wysokiej temperaturze, dobrze przewodzi ciepło i po prostu jest w czym na przykład ugotować zupę. Oczywiście one bywały też i często większe. Dość proste w wykonaniu naczynia właśnie tak zwanego typu praskiego. Mniej więcej zanikają w początkach wieku IX. Postęp w kwestii tworzenia garnków już znacząco poszedł do tworzenia już form bardziej regionalnych, tradycyjnych dla konkretnych plemion. W tych czasach też zdecydowanie już wyższy standard życia pozwolił na to, by te naczynia jakoś bardziej zdobić. Na przykład tutaj Naczynie ozdobione ornamentem falistym, nieco ornamentu kutego. Taka standardowa charakterystyka zdobnictwa słowiańskiego z tej epoki. Regionalnie pojawiały się czasami jakieś innowacje technologiczne. Niektóre plemiona mogły pokusić się o to, żeby naczynia pokrywać jakimś angobowaniem, to znaczy barwną glinką, bo wiadomo, naczynie nie musi tylko spełniać swojej podstawowej funkcji, jeżeli tylko ludzie mają więcej czasu, to chcieliby, żeby to, co produkują, co wytwarzają, ich otacza, żeby po prostu cieszyło oko. Archeolodzy wyróżniają naprawdę wiele typów ceramiki słowiańskiej z czasów, które nas tutaj interesują, czyli przełom IX-X wieku. W tych czasach pojawiają się naczynia również i większe. Również tutaj mamy znów standardową stylistykę, ostry załom brzuśca. No i w tym wypadku większe naczynie. W sam raz, żeby zagotować zupę na wolnym ogniu, bo to też była podstawowa metoda przyrządzania ówcześnie posiłków. Tego rodzaju naczynie, czasem z pokrywką, często drewnianą, czasem jakąś też może ceramiczną. Dość grubościenne. W tym wypadku ono po prostu nam zdecydowanie zwiększy swoją odporność na wysokie temperatury. Do takiej ceramiki często też dodawano różnego rodzaju domieszki. Czasami mógł być to szamot, czyli potłuczone naczynia, które właśnie już skończyły zasadniczo swoje życie w gospodarstwie. Wtedy rozkruszone, zmiażdżone, dodawane do gliny, znowu polepsza nam to właściwości, naczynie jest mocniejsze. Czasem można było też się wspomóc na przykład tłuczniem kamiennym, jakiś granit, raczkująca państwowość Mieszka, czasy Chrobrego. Wtedy już sytuacja nieco się zmienia, kontakty ze światem zewnętrznym diametralnie rosną. No i wtedy też zdecydowanie pojawiają się nowe, można powiedzieć, technologie i po prostu kolejne innowacje w kwestii ceramiki. Oczywiście organizacja państwowa, centralizacja to też i można powiedzieć centralizacja w świecie średniowiecznych naczyń. Oprócz tego, jak wspomniałem, innowacje, na przykład różnego rodzaju polewy, które pojawią się w środku naczyń. Musimy brać pod uwagę, że wcześniej, bez znajomości chociażby podstawowej chemii, którą przynieśli ze sobą dopiero na nasze tereny zasadniczo mnisi benedyktyńscy, to też bez znajomości chemii ciężko byłoby właśnie wykonać szkliwo. To najczęściej były różnego rodzaju sole metali.
Po co właśnie szkliwić? One po prostu zwiększają nam nieprzepuszczalność w porach takiej gliny. Kiedy nie znano tej technologii, radzono sobie na różne sposoby. Jeden tutaj przytoczę sposób dość ciekawy, na przykład mlekowanie. Jakiś produkt mleczny wlewamy do naczynia, no i pory takiego naczynia zostają przesiąknięte tłuszczami. Jednak dopiero pojawienie się naczyń szkliwionych, właśnie polewanych w różny sposób, no to jak wspomniałem, mnisi benedyktyńscy, więc i większość archeologów uważa, że połowa XI wieku, czyli znacząco dalej, jak czasy, o których tutaj opowiadamy. Jeżeli Słowianin w języku prasłowiańskim powiedziałby czyniti se czara, czyli produkuje czarkę, tak? Co ciekawe też, jeżeli spojrzymy z perspektywy ówczesnego człowieka, starożytnego, średniowiecznego, to jeżeli wytwarzamy naczynie, biorą w tym udział wszystkie żywioły. Czyli po pierwsze, bierzemy, wydobywamy z ziemi glinę, mamy już żywioł ziemi. Dodatkowo dodajemy wody, by lepiej nam się lepiło to naczynie. Później cały proces suszenia naczyń, oczywiście przed wrzuceniem do pieca, konieczny, czyli mamy żywioł powietrza. No i potem używamy ognia, czyli ostatecznie naczynie wypalamy. Sam proces produkcji naczyń we wczesnym średniowieczu był dość z punktu widzenia dzisiejszego człowieka specyficzny. Oczywiście też najpowszechniejsza po prostu stosowana ówcześnie metoda, czyli tak zwana zlepieniowo-wstęgowa. Tutaj pod tą tajemniczą nazwą kryje się po prostu zlepianie naczynia z wałeczków gliny, czyli właśnie tych wstęg, przyklejanych do denka, później piętrowo formujemy ścianki. No i co dalej z takim naczyniem? Początkowo w najstarszych dziejach Słowian, no to te naczynia zupełnie nie były później poza wygładzeniem ścianek poddawane jakiejkolwiek obróbce, później tylko suszenie, wypalenie. Jednak w czasach, o których tutaj opowiadamy, pojawiało się tak zwane obtaczanie. Tutaj chodziło o to, żeby przy ruchu obrotowym toczka garncarskiego nadać symetrię naczynia, żeby jeszcze bardziej wygładzić jego ścianki. No i te sposoby obtaczania były różne. Czasami obtaczano tylko samą górę naczynia, No a można powiedzieć, że już w czasach Mieszka I, początków państwowości, to wtedy pojawiają się naczynia całkowicie obtaczane. Też zdecydowanie to polepszało walory estetyczne. W kwestii samego użytkowania naczynia jednak nie miało żadnego większego znaczenia. Oczywiście takie naczynia już po ulepieniu to można było poddać dalszym procesom, czyli no, zdobienie, też zazwyczaj linie faliste, wszelkie ryte, różne tak zwane listy plastyczne doklejane, żeby po prostu użyć ruch obrotowy toczka, dokleić i w ten sposób tworzymy taki pasmowy, charakterystyczny ornament.
Jeśli chcecie się dowiedzieć, co jeszcze ciekawego w naszej osadzie się dzieje i o czym opowiadamy, to zachęcam, odwiedźcie nas.